Pana nazwisko? A, no to znaczy, że jest właśnie.
Witam Państwa bardzo serdecznie, kilka minut po czasie, ale to względy organizacyjne sprawiły, że mamy drobne opóźnienie. Opóźnienie wynika z faktu, że jest dzisiaj nieco więcej osób niż pierwotnie zakładaliśmy, ponieważ niektóre osoby dopiero dzisiaj zapisały się na nasz uniwersytet. Chciałbym bardzo gorąco powitać Państwa, uczestników, studentów naszego uniwersytetu, powitać dwóch wykładowców, panią Alinę Kosecką oraz pana profesora Kazimierza Grążowskiego. Pozostali wykładowcy nie mogli dzisiaj do nas przybyć, co nie oznacza, że wycofali się ze swoich wcześniejszych deklaracji, bo zajęcia prowadzić z Państwem będą, a dzisiaj studenci otrzymacie cały harmonogram zadań na najbliższy miesiąc, włącznie z terminami i godzinami zajęć. Muszę powiedzieć, że mam ogromną tremę występując przed Wami, ale nie dlatego, że Wy tutaj jesteście, bo ja się bardzo cieszę, że tutaj mogę być razem z Wami, ale dlatego, że jest to moje pierwsze y, uczestnictwo w inauguracji roku akademickiego. Pomimo tego, że kilka lat studiowałem, to zawsze wolałem ten jeden dzień urwać i nie roz... To tyle. Życzę Wam, byście pogłębiali swoją wiedzę. Mam nadzieję, że uniwersytet będzie doskonałym miejscem i okazją do spotkań, do tego, by Wasze życie towarzyskie kwitło, by uciec od telewizora, szarzyzny dnia codziennego i od czasu do czasu się rozerwać, korzystając z bogactwa wiedzy naszych wykładowców. Poproszę o kilka zdań pana profesora.
Roku Akademickiego. No i cóż, mogę wyrazić tylko swój podziw, że Państwo z takim zainteresowaniem tutaj odwiedzili to miejsce, że będzie okazja jeszcze do wielu spotkań. Mam też kolegów lubawiaków na Uniwersytecie w Toruniu i w, w Olsztynie, którzy pewnie do Państwa też przybędą okazjonalnie podzielić się swoimi pasjami i wiedzą. Inauguracji dzisiaj też tak było, w związku z tym lepiej przejść do rzeczy, czyli do tego, co Państwo jeszcze dzisiaj macie zaplanowane i dowiedzieć się, jak będą wyglądały nasze następne spotkania. To tyle, dziękuję bardzo.
Tak jak powiedziałem, wręczymy Państwu teraz legitymacje studenckie i indeksy. Jeśli ktoś nie otrzyma indeksu, to znaczy, że zapisał się dopiero dzisiaj i nie byliśmy na tę ewentualność przygotowani, a indeksy zostaną uzupełnione na najbliższym spotkaniu. Jeśli ktoś z Państwa nie będzie mógł podejść i odebrać legitymacji wraz z indeksem, to proszę tylko podnieść rękę, my do Państwa dotrzemy.
Pani Danuta Krawiecka. Nie spodziewałem się, że będzie odwrotna sytuacja. Pani Helena Karbowska. Te skromne
Będzie skromnie. Pani Danuta Taranowska. Proszę bardzo.
Pani Danuta Kaczyńska.
Pani Ewa Grubalska, proszę.
Nie ma pana Włodzimierza. Tego bym się nie spodziewał. Pan Wiesław Schlesinger, mój nauczyciel.
Ale mnie teraz zaszczyt dotknął. Pani Alina Kosecka, nasza wykładowczyni, będzie też jednocześnie studiować.
Pani Elżbieta Grzelka. Nie mam szczęścia. Pan Antoni Bałaszewicz.
Pani Maria Zapora. Pan Jerzy Krawiecki. Nie ma pana?
Pani Elżbieta Sendlewska.
I pani Krystyna Mróz. Jest pani Krystyna Mróz?
Pani Helena Krupa.
Pani Krystyna Kowalewska.
Pani Zofia Złotowska. Pani Helena Rutkowska.
Pani Krystyna Modrzewska.
Pan Tadeusz Sosnowski.
Pani Jadwiga Oklęcka.
Pan Tomasz Górecki.
Pani Władysława Pańczak.
Ele mnie lubią. Pani Elżbieta Stefaniak.
Pani Krystyna Chrząstkowska.
Pan Jan Chrząstkowski.
Pani Irena Borowska.
Pani Maria Czerepińska.
I taki nasz
Ze szkoły podstawowej.
Drodzy Państwo, bardzo się cieszę, że już studenci są wyposażeni w to, co powinni mieć, czyli indeks, ten najważniejszy dowód, że się jest studentem. Teraz rozdamy Państwu jeszcze harmonogram zajęć. Harmonogram jest jeszcze, nie jest taki może bogaty, jak, jak będzie za jakiś czas, ponieważ to są zajęcia, gdzie Państwo, na które wpisywali się Państwo największą grupą. I otóż będzie historia powszechna, wykładowcą profesor Roman Jurkowski, w poniedziałki co dwa tygodnie. Tu są daty, ja nie będę szczegółowo mówił, bo Państwo to otrzymają zaraz. Historia regionalna profesor Kazimierz Grążawski, film i literatura Alina Kosecka, kosmetologia Ewa Sadowska, rękodzieło Anna Deka i zajęcia gimnastyczne Beata Zielińska. Te zajęcia już ruszają od następnego tygodnia, od następnego poniedziałku. Szczegółowo tu będzie wszystko wykazane. Oczywiście będziemy starać się zwiększać tą ilość zajęć i urozmaicać, słuchać Państwa po prostu próśb, życzeń. Wiemy, że niektórzy z Państwa chcieliby jeszcze inne, uczęszczać na jeszcze inne zajęcia i jestem pełen wiary, że uda nam się to zrealizować.
Od siebie bym tylko dodała, że zajęcia są tak ułożone, żeby się na siebie nie nakładały, więc w razie potrzeby, w razie zainteresowania zawsze można się dopisać na jakieś zajęcia i na pewno będzie można spokojnie, jed-, zajęcia z jednego przedmiotu są jednego dnia studiować na naszym uniwersytecie.
A propos jeszcze indeksów, to przypomnę, że osoby, które dzisiaj nie otrzymały, a zadeklarowały swój udział, otrzymają na pierwszych zajęciach. Jeżeli ktoś będzie Państwa pytał, czy można jeszcze zapisywać się na zajęcia, to rok akademicki jeszcze jest otwarty, można jeszcze zgłaszać się. Ja jeszcze mam takie ogłoszenie, już poza może uniwersytetem, ale właśnie dzisiaj poproszono mnie, żeby Państwu nadmienić, że również są, można powiedzieć, zajęcia prozdrowotne w, w naszym ośrodku zdrowia przy ulicy Rzecznikowskiego i to prowadzić będzie poradnia rehabilitacyjna Reha Plus. Są to zajęcia mające na celu pobudzanie układu krążenia, oddychania, poprawa zakresu ruchu w stawach, poprawa elastyczności, siły mięśni, uzyskiwanie równowagi mięśniowej i można wymieniać, wymieniać. W każdym razie te zajęcia są w przygotowaniu, będą odbywały się w ośrodku zdrowia. Jeżeli Państwo by mieli ochotę uczęszczać również tam, to tam również można się zgłaszać. Zaznaczam, to jest na razie to jest poza uniwersytetem. Jest to dzisiejsza inicjatywa od pani Marty Kniaźnikiewicz. Gorąco tam zachęcam również.
Kończąc część oficjalną, Szanowni Państwo, mamy dla Was słodką niespodziankę. Myślę, że Was mile zaskakujemy i oby cały rok akademicki był tak słodki jak ten tort. Długo nie, to ja od połowy, tak? Zgrabnie. Dobra. Jeszcze
Tak, jeszcze kobieta, tak,
Tak,
tak, przy okazji chyba.